Dostaliśmy nowe informacje na temat nadchodzących seriali Marvela, jak daty premier, ilości odcinków i więcej. Mamy również pierwsze reakcje z pokazów testowych filmu Deadpool i Wolverine i Disney chce wprowadzić zmiany w Marvel Cinematic Universe, dając nam mniej produkcji z, miejmy nadzieję, lepszą jakością. Nowe daty premier i inne informacje na temat zbliżających się seriali M C U. Wiele ciekawego i mniej ciekawego dzieje się ostatnio w świecie Marvel Cinematic Universe i dziś również dostaliśmy garść ciekawych informacji. Za nami wydarzenie Disney Upfront dwa tysiące dwudziesty czwarty, gdzie to wytwórnia przedstawiła wiele ciekawych rzeczy związanych z całą swoją twórczością, nie tylko powiedzmy M C U. Dziś jednak powiemy sobie właśnie o nich, ponieważ dostaliśmy informacje na temat kilku zbliżających się seriali M C U, w tym sequela WandaVision, prawdziwy powrót do M C U Daredevila w jego produkcji, jak i kolejne przesunięcie, już chyba czwarte, serialu Iron Heart. Zacznijmy jednak od najbliższego nas serialu, który opowiadać będzie o przygodach Agaty, którą poznaliśmy w WandaVision. Przez ostatnie miesiące można było zauważyć, że Marvel wiele razy zmieniał nazwę tego serialu i dziś się do tego odnieśli, mówiąc, że za tym wszystkim i stała właśnie Agata. Agatha All Along, ponieważ tak będzie nazywał się oficjalnie serial, pojawi się na Disney Plus osiemnastego września i tego właśnie dnia dostaniemy nie jeden, a dwa odcinki na sam start. Poprzednie nazwy, jak chociażby House of Harkness, Coven of Chaos, Darkhold Diaries czy ostatni, czyli Lying Witch with the Great Wardrobe, to były zasłony dymne, choć w sieci uważa się, że Marvel sam nie wiedział, co z tym wszystkim tak naprawdę zrobić. Teraz raczej nie będzie większym zaskoczeniem, jeśli te nazwy to będą oficjalne nazwy odcinków tego serialu. Co ciekawe, są informacje o specjalnym pokazie tego serialu podczas Disney Upfront, gdzie to zostało potwierdzone, że Wanda zginęła trzynastego października, czyli podczas jednej z ostatnich scen filmu Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Jednak jest to M C U, Wanda to jedna z najważniejszych postaci, która na sto procent odegra swoją rolę podczas Secret Wars. No i oczywiście w M C U nikt tak naprawdę nie umiera. Jeszcze raz premiera z dwoma odcinkami jednocześnie, już osiemnastego września na Disney plus. Kolejnym serialem, który dostał swoje pięć minut, był ten, na który tak wiele osób czeka. Daredevil dostaje swoją produkcję w pełni osadzoną w świecie M C U po kilku gościnnych występach w innych projektach jak Spider-Man No Way Home czy w serialu Echo. Daredevil Born Again według oficjalnej zapowiedzi ma pojawić się na Disney Plus w marcu przyszłego roku, więc niestety jeszcze trochę poczekamy. Również został pokazany trailer za zamkniętymi drzwiami i choć opis krąży po sieci, to nadal nic oficjalnie nie zostało pokazane. Dodatkowo, jak podaje T V Line, aktor zdradził, że nagranych zostało dziewięć odcinków, które właśnie w marcu przyszłego roku pojawią się na platformie. Nie jest to obiecane osiemnaście odcinków, jednak to dlatego, że całość została podzielona na dwie części. Kiedy będziemy mieli przyjemność obejrzeć drugą część, tego na dany moment nie wie nikt. Charlie Cox powiedział również, że nagrania tych dziewięciu odcinków zostały ukończone, więc możliwe, że na pozostałe dziewięć poczekamy naprawdę długo.
I trzecim serialem M C U, o którym była mowa podczas Upfront, był Iron Heart. Produkcja opowiadająca o przygodach Riri Williams, którą mieliśmy okazję już poznać w filmie Black Panther Wakanda Forever. Jej serial opowiadający o jej zmaganiach miał pojawić się w streamingu już jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jednak po wielu zmianach teraz oficjalna data premiery to gdzieś dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jep, ten serial został kolejny raz pchnięty w czasie i to nie mamy zielonego pojęcia gdzie, co i jak. Prawdopodobnie będzie to dopiero jesień przyszłego roku, czyli dwa lata po oryginalnej dacie premiery. Serial według ostatnich informacji ma skupiać się na starciu technologii i magii, a ze zdjęć z planu filmowego wiemy, że możemy spodziewać się takiej postaci jak chociażby The Hood, czy też ma pojawić się tajemnicza postać grana przez Aldena Ehrenreicha. Ponad dwa lata temu strona The Illuminerdi zasugerowała, że może on grać syna nikogo innego jak Obadiah Stane'a z pierwszego filmu Iron Mana. Wszystkie te zmiany premiery nie sugerują tej produkcji tak naprawdę nic dobrego, a ludzie mają już tego pchania trochę dość. Zobaczymy ostatecznie, czy doczekamy się czegoś ciekawego, a tymczasem pozostaje czekać na Agatę osiemnastego września, jak i na powrót Daredevila na początku przyszłego roku. A w komentarzach wy możecie napisać, na który serial M C U czekacie najbardziej. Pierwsze zamknięte reakcje na film Deadpool trzy. Była mowa o serialach, więc trzeba sobie też powiedzieć coś o filmach, a raczej o filmie, który pojawi się w kinach już dwudziestego szóstego lipca. Deadpool and Wolverine generuje niesamowite zainteresowanie w sieci, a oczekiwania względem tej produkcji są naprawdę olbrzymie. Pompowanie balonika przez samego aktora i współproducenta Ryana Reynoldsa, wielce wyczekiwany powrót na wielki ekran Hugh Jackmana jako Wolverina, czego tutaj tak naprawdę można chcieć więcej. Niestety jednak ostatnie lata pokazały, że oczekiwania względem produkcji Marvela muszą być tonowane, bo nie wychodzi im ostatnio, powiedzmy, wszystko jakby chcieli. Wiele ciekawych gościnnych występów, naruszenie całego wątku M C U, jak zostanie wykorzystany Wolverine i co będzie się działo pod koniec tej produkcji. Jest wiele pytań, jest wiele również obaw. Na dany moment mamy całkiem dobrą informację, jednak do niej trzeba podchodzić z naprawdę wielkim dystansem. Znany insider Jeff Sneider podczas swojego podcastu The Hot Mic powiedział, że słyszał o bardzo, bardzo pozytywnych reakcjach na pokazy testowe Deadpool trzy. Jak wspominałem, trzeba do tego podchodzić z dystansem, ponieważ pokazy testowe w przypadku Marvela to są pracownicy wytwórni. Jednak to też nie oznacza, że ci pracownicy zawsze będą przyklaskiwać, co idealnie pokazuje sytuację nadchodzącego filmu Kapitan Ameryka. Pokazy testowe tej produkcji były bardzo źle odebrane i zmusiły wytwórnię do kompletnej zmiany planów na ten film, potężnych reshootów, a nawet usunięcia części nagranych już scen, jak i postaci. Tak więc informacja o tym, że praktycznie ta sama publika zareagowała pozytywnie na Deadpool trzy, daje nam pewne, powiedzmy, nadzieję. Plus, ten film to będzie bardzo wielki powiew świeżości dla M C U. Powiew świeżości, który jest naprawdę potrzebny. Ocena rated R, Ryan w tej postaci jest po prostu idealny, Hugh w swojej postaci jest po prostu idealny, łamanie czwartej ściany, możliwości kompletnego rozwalenia tego, co o M C U wiemy i znacznie więcej. Deadpool i Wolverine, jeśli wypali jak należy, może zmienić podejście wytwórni do przyszłych produkcji. I na rękę im, jak i na rękę przede wszystkim nam jest to, aby ten film wyszedł jak najlepiej. Hype na tę produkcję jest wielki i miejmy nadzieję, że my będziemy mieć takie samo zdanie na temat filmu jak ci, którzy byli obecni podczas pokazów testowych. Jednak ponownie trzeba podkreślić, są to pokazy testowe, są to pokazy zamknięte pracowników Marvela, więc zawsze trzeba do tego podchodzić, powiedzmy, z lekkim dystansem. A wy czekacie na ten film, czy może jednak hype na tę produkcję nie jest aż tak wielki? Poważne zmiany w filmach i serialach M C U. Było dziś o konkretnych serialach, było również o konkretnym filmie i czas powiedzieć sobie o całości M C U, ponieważ wydaje się, że ponownie zbliżamy się do wielkiej zmiany. Zmiany, które sprawią, że kontentu Marvel Cinematic Universe będzie mniej, jednak założeniem tego jest, że im mniej, tym lepiej. Dyrektor generalny Disneya Bob Iger podczas rozmowy telefonicznej dotyczącej wyników kwartalnych firmy zdradził, że Marvel chce zmniejszyć ilość kontentu wydawanego rocznie i zmieni również podejście do projektów, które ostatecznie będą pojawiać się tylko czy to w kinach, czy to na Disney plus. Argumentuje on to chęcią skupienia się na jakości, a nie na ilości, co według niego jest domeną produkcji Marvela. Wiele osób się z nim nie zgodzi, patrząc na ostatnie lata, jeśli chodzi o jakość, jednak chęć poprawy to zawsze krok do przodu. Podczas rozmowy zdradził on, że wytwórnia będzie chciała wydawać dwa seriale rocznie i dwa bądź trzy filmy rocznie. Jest to spora zmiana względem ostatniej zapowiedzi strategii Disneya, gdzie to cztery seriale i cztery filmy były ich pomysłem na przyszłość M C U. Przyszłość, która się posypała, ludzie stracili wiarę w Marvel i kto wie, czy skupienie się na jakości, a nie na ilości jest sposobem na uratowanie tej całej sytuacji. Cała ta strategia wprowadzona zostanie prawdopodobnie za jakiś czas, ponieważ na dwa tysiące dwudziesty piąty rok zapowiedzianych jest na dany moment aż cztery wielkie filmy: Kapitan Ameryka, Thunderbolts, Fantastyczna Czwórka i Blade. Choć nie powinno nikogo zdziwić, jeśli dwie ostatnie produkcje zostaną pchnięte na dwa tysiące dwudziesty szósty. Wracając do wypowiedzi Boba, to powiedział on, że wiele seriali na temat bohaterów, które nie są znane większej ilości osób, to przeszłość, w której chcieli dawać jak najwięcej. Szczególnie powiedział on to w kwestii serialu Agatha All Along, co nie jest raczej niczym pozytywnym. Marvel prawdopodobnie będzie skupiał się na tych bardziej znanych postaciach, gdzie to sam Iger powiedział, że chcą iść po prostu w stronę Avengers. Ostatecznie zobaczymy, co to znaczy i czy nie było to lanie wody pod inwestorów, którzy raczej w obecnej sytuacji Marvela zadowoleni nie są. Jednak dla nas, dla widzów, którzy chcą po prostu jak najlepszego seansu w kinie, raczej taka zmiana powinna wyjść na dobre. Chociaż pytanie, czy ta zmniejszona ilość produkcji będzie ostatecznie przekładała się na lepszy poziom. A wy chcecie mniejszej ilości produkcji, ale potencjalnie z lepszą jakością? Czy raczej nie przeszkadza wam to, jak obecnie wygląda Marvel Cinematic Universe? Piszcie śmiało w komentarzach poniżej, jestem naprawdę ciekaw waszego zdania na te wszystkie tematy. Ponownie chciałbym przeprosić za sporą przerwę na kanale, ale no niestety nie miałem kompletnie ochoty na kino ani na seriale w ostatnim czasie, choć powoli chrapka mi tutaj wróciła. Dziękuję X-Meni. Zobaczymy, jak się to wszystko potoczy, a tymczasem, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę. Jak zawsze, słyszymy się już wkrótce.